Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony wasz ulubieniec Latosek. <clears throat> W dzisiejszym odcinku sobie walniemy szybki meczyk. Oczywiście z Ultimate Team, naszym zespołem. Jak obiecałem, w sumie albo nawet nie obiecałem. Dawno po prostu nie było filmika z FIFA, nie? No. To... Aha, ładuje nam się. Więc postanowiłem, że będzie dziś w ten weekend FIFA, żebyście mieli co oglądać na weekend. Stream będzie na pewno z FIFA, tam ze symulatora, z FIFA, z innych gierek. Na pewno od środy. Tak, bo dzisiaj, no dzisiaj jest sobota, od środy. A to dlatego, że będę miał urlop, to będę miał więcej czasu dla was i pogramy sobie wtedy. Może jakiś, ja wiem, Division Rivals zagramy. Mamy znowu nagrodę, oczywiście. Tu mieszanka, tu jest wymienna, a tamte są niewymienne. Potwierdź. Paczuszkę sobie otworzymy po meczu, jeśli nam starczy czasu. <clears throat> No. Mamy trzy paczki, a my sobie meczyk włączamy. Kolejny Division Rivals, żeby ranga była. Kurde. Aha, po tym meczu. Dobra, no to ten jeden meczyk jeszcze zagramy i potem trzeba będzie kombinować, jakąś budowę składu zrobić. <clears throat> Lecimy. Zobaczymy, jaki dzisiaj będzie meczyk. Uuu, zgranie ma zajebiste, nie powiem. Może być ciężko. Ale to zależy umiejętności gry, nie tylko od zespołu. Może mieć stuprocentowe zgranie i najlepszy zespół, ale za to umiejętność gry może być chujowa. Ja nie mówię, że jestem super jakiś graczem, ale...
Witamy Państwa serdecznie ze Stamford Bridge, czyli z domowego obiektu drużyny londyńskiej Chelsea.
Stamford Bridge.
Dzisiejszy mecz dla Państwa komentować będą Jacek Laskowski i Dariusz Szpakowski.
No, stream będzie na pewno z...
Przed nami kolejne w tym sezonie spotkanie w rozgrywkach Division Rivals. Ciekawe spotkanie przed nami, Jacku.
Spotkania towarzyskie to często takie sprawdziany, próby kostiumowe.
Ten strzał może im dać prowadzenie.
No oj, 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 brakło.
Ależ elegancka interwencja bramkarska, skutecznie neutralizująca zagrożenie.
No. Już jest jakaś akcja na początku meczu.
Oczywiście tego się wymaga od golkipera, aby bronił takie strzały, ale teoria nie zawsze przekłada się na praktykę.
Oby jak najwięcej. Zobaczymy, jak tu teraz.
Uderzenie w stronę bramki. Ach, niesamowite! Nie ma bramki.
Uuu.
Fantastyczne zachowanie obrońcy, to była stuprocentowa sytuacja. Gdyby nie on, byłby gol.
Vardy. Nieporozumienie i strata piłki. Nainggolan.
Co teraz wymyśli? Świetnie teraz dostrzegł partnera.
Gol!
I gol!
Pięknie. Ładne.
Piłka w siatce! Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania.
Udało nam się.
Jeszcze się dobrze nie rozgrzali, a już prowadzą.
Udało nam się przecisnąć przez obronę.
I mamy otwarcie w tym meczu.
Dobra. Musimy się teraz pilnować, żeby mi nie strzelił.
1-0. Tracą piłkę po tym podaniu. Sergio Oliveira. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Oj, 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 oj.
No, udało się wymanewrować obrońców, popatrzmy. Marcus Rashford. Birki odbija, ale nadal groźnie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Nie.
Wijnaldum. Czy zdoła wyrównać? Roman Bürki, ależ interwencja niebywałe, to powinna być bramka.
Udało się. Udało się. Nie ma. Musimy się pilnować i to bardzo.
Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Dobra interwencja Birkiego.
Bo kurde.
Alexander Arnold. Thiago Silva chce zabrać piłkę rywalowi. Skutecznie zaatakował. Sergio Oliveira. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego.
Kurde. No nie powiem.
Alexander Arnold.
Jak ma piłkę, to są akcje.
Vardy. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Vardy, ależ przeczytał to jak profesor. Henderson. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Wysoki pressing, ciężko się wychodzi. Cannavaro. Nainggolan. Ndombele. Sędzia pokazuje, że mogą grać dalej. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję.
Oj, oj, oj.
Ndombele.
Słaby ten strzał.
Dobra obrona Schmeichela, był na posterunku, ale też zagrożenie nie było szczególnie duże. Rashford. Dobry pressing, odebrał piłkę.
Ajajajajajaj.
Rashford!
Kurde.
Ależ wspaniale!
Nie powiem, jest teraz pressing z jego strony.
Rzut rożny, okazja do wyrównania. Ależ znakomicie teraz wypiąstkował to dośrodkowanie. Uwaga, strzał! Piłka odbija się od słupka, nie będzie z tego gola i wraca do gry.
Sporo pecha teraz mieli, Darku. Porządnie obili bramkę.
Ach, tuż nad poprzeczką. Znakomicie próbował przechytrzyć bramkarza.
Jakie tuż nad poprzeczką?
Delikatnie, ale troszkę przesadził.
Byłaby fantastyczna bramka, gdyby zdołał zmieścić tę piłkę pod poprzeczką.
Sergio Oliveira. Lucas.
Aj!
Danny da Costa. Nainggolan. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Roger. Sergio Oliveira. Ndombele. Dobra okazja do oddania strzału. Lucas! Dobra obrona Schmeichela. Był na posterunku.
Aj, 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 aj.
A... Oj, nieudany wykop piłki przez bramkarza. Zrobiło się bardzo niebezpiecznie. No, bramkarz popełnił błąd, ale teraz go naprawił.
Miał trochę szczęścia, to mogło się źle skończyć. Teraz zadowolony z siebie, ale jeszcze chwilę temu nie był.
Szansa na oddanie strzału. Znowu nieprawdopodobna obrona i piłka wciąż w grze.
Nie! Ja pitole, ej. Że on to obronił, to jest niemożliwe. No. Dobra, moja piłka.
Strata piłki. Rafael Guerreiro może być groźnie po tym prostopadłym podaniu. Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach.
Słabe te strzały moje.
Nainggolan. Jest okazja do strzału. Nieprawdopodobna obrona.
Kurde, no.
Znakomicie to Lucas! Doskonale.
Gol!
Mamy bramkę!
Udało się, w końcu.
Mówi się, że mecze wygrywa ten, kto popełni mniej błędów, ale błędy na rywalach można też samemu wymuszać, tak jak w tym przypadku.
Kurde. Ale normalnie akcje takie muszą być kozackie, że dobrego bramkarza ma, no.
Tak jest, cała drużyna ciężko pracowała, by odebrać tę piłkę.
Doczekaliśmy się drugiej bramki w meczu, jest 2-0.
No ej, kurwa.
I wybija piłkę Cannavaro. Lucas. Ndombele. Ależ minął obrońców.
Ach, kurczę, no słaby ten
Popisowo zmarnowana sytuacja.
Miał praktycznie setkę, mógł zrobić z bramkarzem co chciał, a on poszedł na siłę i fatalnie przestrzelił.
strzał, no.
Słuszne pretensje kolegów.
Wijnaldum.
The fourth official has indicated there will be a minimum of
No, z tego miejsca można strzelać.
Ach, ajajajajajaj.
2 minutes added time.
Henderson. Wijnaldum. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę.
No, lolololo.
Sędzia kończy pierwszą połowę 2-0.
Kończy pierwszą połowę. Oby utrzymać ten wynik do końca.
Lucas gra dzisiaj jak z nut. Gdy ma piłkę przy nodze, od razu robi się niebezpiecznie i pachnie golem.
Istotnie, świetnie dzisiaj gra. Często jest przy piłce, co realizator nam teraz właśnie obrazowo pokazuje. A co ważniejsze, na samym rozgrywaniu piłki się nie kończy.
Dobra, no kurde, nie wiem, jak to właśnie przełączyć, żeby było szybciej.
Co
Ndombele. Potem go zmienimy. Na razie gramy tym składem, jaki mamy.
Zapraszamy Państwa na drugą połowę spotkania na Stamford Bridge.
Pogramy sobie na ofensywie.
Kibice na swoich miejscach. Wszystko gotowe. Zaczynamy. Danny da Costa. Lucas Moura. No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika.
Ach! Jajajaj.
Ruszyli teraz groźnie do kontry. Podłączają się inni zawodnicy. Vardy! No i pudło.
Jest! Przestrzelił.
Ale zabrakło niewiele.
Kurde, myślałem, że strzeli, no.
To na pewno dzwonek ostrzegawczy dla obrony, żeby bardziej uważała na takie kontrataki.
Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. Alexander Arnold. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Sergio Oliveira. Rafael Guerreiro. Dobrze odczytał intencje rywala. Mogą teraz skarcić rywali. Felipe Anderson. Felipe Anderson. Zbyt czytelnie rozegrany ten szybki atak. Rywale przerwali akcję. Roger. Przeciwnicy przejęli.
Bartuś zaczyna się bawić i kurde, potem tak wychodzi.
Lucas. Rafinha może dośrodkowywać. Lucas!
Gol! Jaki zajebisty!
Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników.
O, piękna wrzutka i gol!
Widać też tę radość kibiców na trybunach.
Piękne! Dobrze to się nagrało.
No to jest trzecia bramka, hat-trick jest dzisiaj w fenomenalnej formie.
Patrzcie to, jeb! Nie miał szans.
Ależ to było niesamowite uderzenie.
Cudowne, cudowny strzał.
Bez zastanowienia huknął z powietrza. To wymaga wspaniałej techniki.
Ale fenomenalne. Och, dobre rozegranie akcji było.
Nie da się ukryć, że nie był to jego najlepszy występ.
Tak, trener słusznie zdejmuje go z boiska.
<clears throat> Mam nadzieję, że Gostek nie wyjdzie.
Dziś mu ewidentnie nie szło.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Teraz Cannavaro. Przed nami końcowe 30 minut. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Marcus Rashford. Blisko już do bramki. Ależ się przedarł, no! No nie wierzę, takie sytuacje sam na sam z bramkarzem naprawdę wymagają zachowania zimnej krwi.
A tu jej zabrakło. Na ogół nie powinien mieć kłopotów z umieszczaniem piłki w siatce w takiej sytuacji. No ale decydują niuanse.
I piłkę przejmują rywale.
Och, ta asysta trochę nie wyszła mi. Nie powiem.
Usiłuje wyłuskać piłkę rywalowi Thiago Silva. Widzimy teraz pojedynek bardziej.
O, kolega wyszedł z meczu, niestety. O, no widzicie, no. Chyba nie wytrzymał nerwów. No wiem, że tam czasami były takie akcje w obronie mojej, że odbierałem piłkę i szłoby uznać to za jakiś tam faul, ale no to jest gra, no. Niestety, ale przynajmniej dostałem chyba kasę za typka. No. Nagroda za ukończenie. <laughs> Dobrze. No to w sumie bym powiedział udany odcinek. Myślę, że o, tu nam dobije punkty do rangi. Myślę, że się podobał oczywiście. Byłbym wdzięczny, gdybyście dali łapki w górę, jeśli oczywiście się podobał wam, bo to nie ma mi się podobać, tylko wam. I oczywiście piszcie komentarze. No na pewno będzie jeszcze w tym tygodniu taka zapowiedź w sumie streama. Stream będzie na pewno gdzieś koło środy, czwartku. Czwartek nie, bo czwartek jest Wigilia. Myślę, że może w tą środę 23 będzie stream, ale to jeszcze w następnych odcinkach tam jakieś może innej gry albo coś wam zapowiem. Co i jak, o której godzinie. No i tyle. No, jeśli nie dałeś oczywiście guzika subskrybuj, to go naciśnij. Tak, obserwuj mój kanał. Na pewno będzie więcej tych odcinków z FIFA, tam z GTA, z tych innych gier. No i to by było na tyle, no. Dziękuję za w sumie rozgrywkę i oczywiście oglądalność. Do zobaczenia, cześć.